Uwaga, MT-010. O. Uwaga. Będzie moje? Uwaga. Dobra, moje.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Dajemy nowy akumulator dzisiaj. Trochę mocniejszy.
Siemaneczko. Jak widzicie, mój nowy zakup stoi przed wami. Jest już rozebrany. Z owiewek, z jakichś tam elementów uszkodzonych. Nie nagrywałem konkretnie, jak rozbierałem, bo nie było na to czasu. Ze względu na to, że się śpieszyłem. Musiałem sprawdzić, czy po prostu to zagada. Zostały wykręcone świece, sprawdzone cylindry, czy wszystko jest ok, czy nie ma na przykład oleju, czy i tak dalej. No i w końcu motocykl odpalił. Trochę było z tym problemu, bo akumulator był padnięty oczywiście, jak to bywa. Bak nie jest uszkodzony. Zrobimy może taką sekcję elementów, które zostały uszkodzone. Jak widzicie, te kolorowe plastiki są całe tutaj. Te dwa z lewej i z prawej strony są ok. Zostają na razie, już ich nie wyciągałem, bo później bym tołku nie znalazł z tymi kablami. A teraz tutaj jest jakiś chyba przegląd, bo to jest z Nowego Jorku motocykl. I tu ktoś robił jakiś przegląd, nie wiem, o co chodzi, ale pewnie Fabik by wiedział. No ale to już mniejsza o to. Motocykl oczywiście odpala. Chłodnice proste, nie ciekną, wszystko jest ok, lagi są ok. Do sprawdzenia zostały oczywiście hamulce, ale czekamy na jakąś dobrą ofertę na pompę, gdyż pompa uległa zniszczeniu, przytarła się po prostu. No i została tu wykręcona, czujnik, bo to jest wersja z ABS. Tu zostały takie niechlujne. Trzeba będzie coś z tym zrobić, coś poszukać, jakiś osłonek. Nie wiem, czy można to kupić, czy całą linkę trzeba wymieniać. Być może cała linka pójdzie do wymiany. Na razie zostaje. To nie wymaga nie wiadomo czego. Bak jest w kleju brudny, ale jest cały. Tutaj mamy takie jakby zadrapanie. Nie ruszamy tego. Przeżyję, przetrawię to. Koszt malowania baku i potem ktoś ma przyjechać, jak będę sprzedawał, płakać, że panie malowany, to wiecie. Teraz tutaj włączniki. Włącznik jest ok, wszystko działa, ten też działa, tylko pękł. Potrzebuję takiego włącznika uszkodzonego, ale ze sprawnym tym plastikiem. Może jak ktoś ma gdzieś, to proszę się odezwać, to chętnie ją odkupię. W rozsądnych pieniądzach oczywiście, bo tutaj co same włączniki kupić, no to <laughs> wiemy, jakie ceny są, nie?
Teraz co? Ten element ma troszeczkę gwint zryty. Nie wiem, czy to będzie widać. Ten element ma zryty gwint tutaj na lusterko. Bo oczywiście lusterka, no to wiadomo, że pierwsze poszły się dymać, więc no tutaj oberwało i to też pójdzie do wymiany najprawdopodobniej. Ten włącznik jest cały, nic tu nie jest uszkodzone, wszystko działa. Co dalej? Licznik. Licznik jest też działający. Co więcej? Aha, no może idźmy z drugiej strony. No tak jak mówiłem, tutaj ogon też ucierpiał. Ta dolna obudowa idzie do wymiany i będzie dużo, dużo pracy. Ze względu na to, że ten cały środek tu trzeba wszystko wyjąć pewnie. Tu część zacząłem rozbierać, ale no jest dużo roboty. Więc odpuściłem boki. Boki zdjęte, to później zobaczymy boki. Końcówka wydechu. Katalizator jest cały, wszystko ok. Exap działa, wszystko działa. Jak widzicie, macie zaznaczone śrubę ze względu na to, że tam się trochę obdrapała. Jak poleciał na prawą stronę później. I się zgięło to. Zgięło, pękło. To jest spoko, idzie to do wymiany. To nie problem. Tak samo z tej strony dekielek jest cały. Jest cały, porysowany tylko, nic nie cieknie. Olej wszystko trzyma. Tam są wycieki, bo ja spuszczałem olej, sprawdzaliśmy jego stan, poziom. Ze względu na to, że no nie mieliśmy tutaj wszystkiego podłączono, więc zaufaliśmy na wszelki wypadek sami sobie, żeby korka miarki nie zrobić, no to nie ufam elektronicznym czujnikom. Także a i ten ucierpiał. Ciężarek tamten jest cały, ale kupię dwa, żeby były identyczne, oryginalne najprawdopodobniej. Czyli tutaj wielkich strat nie ma. Dalej reszta to już wszystko owiewki poleciały. Nie wszystkie oczywiście, błotnik jest cały zbrudny, no to bo to wiozłem, jest sól i tak dalej na przyczepce otwartej.
Co więcej wam mogę powiedzieć? To tutaj jest wszystko ok, wiązki całe, nic nie jest uszkodzone. Pali od strzała, tam komputer wisi, bo jest obudowa zdjęta. Tutaj dekielki mamy całe, wszystko jest oryginał, nic nie było modzone. Jak widzicie. Tylko po prostu to wszystko trzeba wyczyścić. I sprawdzić łożyska, przesmarować wszystko. No to będzie robione. Dobra, przejdźmy może do owiewek, pokażę wam uszkodzenia. Nie wiem, czy mówiłem, że jak lusterka to już wszystko się połamały, to poszło to na owiewki boczne baku i to się pouszkadzało. Patrzcie, jaki bajzer mam tutaj. To może zacznijmy tak. Tu mamy ładowarkę, mamy zapalniczkę. Ta owiewka jest generalnie cała, tylko podrapana. O, zobaczcie. Jeżeli będzie w normalnych pieniądzach, będzie wymieniona. O, tutaj. W sumie jej prawie nie widać z tego co ten, no ale okej, nawet zaznaczyli ją, widzicie. Każde uszkodzenie. Czekajcie, pokażę powoli. No, czyli ja odłożyłem ją do naprawy. Tutaj jest, to jest owiewka cała. Cała troszeczkę tutaj zarysowana. Ale od biedy można by było to ładnie, ładnie to spolerować. Spolerować i by śladu prawie nie było. Kto by nie wiedział, to by nie powiedział, że tu coś było, no ale za to jest kierunek udupczony. Tak samo z drugiej strony macie kierunek. Owiewka jest ta nawet nietknięta. O, widzicie, jak tutaj jest to wyprofilowany czubek. No, ale przynajmniej nie posypało się to mocno. To są takie pęknięcia, ja powiem wam, jestem zdziwiony nakładem tych owiewek. Z wierzchu, jak z daleka, to ten motocykl dla mnie w ogóle nie miał owiewek. Aczkolwiek no, jestem porażony tym, <laughs> jak jedna owiewka siedzi na drugiej i na trzeciej, że tak powiem, trzy warstwy i się wszystkie łamią potem. To jest pompa, klamka pękła, lusterko wyrwało ją i przykręciło i dlatego oberwała, się otworzyła. No tak przejechał po niej, no ale to pompa do kupienia zawsze. Ta owiewka jest też troszeczkę podrapana, ale jest cała. Wszystkie zatrzaski i takie tam pierdoły, to wszystko jest ok. To jeszcze od lampy. Oczywiście wracamy do lampy. Lampa jest cała. To znaczy cała. Soczewki są, świecą, wszystko fajnie. Nie wiem, jak tutaj jeszcze tego nie rozebrałem. Tu jest do przytarte. Zobaczymy, ile nowo kosztuje. Oczywiście ten element idzie już do wywalenia. Zgadnijcie, ile taki element kosztuje. Z siateczką, nie pytaj, nie powiem wam, bo normalnie nie mogę tego przełknąć jeszcze, bo brakuje mi tu lewego.
No i co? Stelaż. Stelaż jest rozwalony totalnie. Cały stelaż. Przetwornica, wszystko tu działa. Tak samo te owiewki, to zostanie wszystko w domu rozebrane na spokojnie, bo teraz nie miałem czasu. Zabieram to do chałupy i po prostu po numerach będę coś szukał części na rynku wtórnym bądź nowaso, ale chyba za granicą, bo trzeba będzie prosić przez rodzinę, żeby przepakowali to i wysłali. Wtedy może jeszcze wyjdzie taniej, jak nam nie oclą. I tutaj wam pokażę plastiki, które są brudne tylko. To są osłona płynu chłodniczego, zbiornika wewnętrzna. Generalnie to jest wszystko całe bez skazy, tylko brudne. Nie chcę porysować. Siateczki, wszystko jest ok. Nawet te elementy to są znaczki, to są stare, bo tu nic nie jest uszkodzone. Tylko po prostu zaznaczyli, bo wskazywali miejsce uszkodzenia gdzie indziej. Pokażę wam nosek. Ten nosek 800 kosztuje, czajcie, na rynku wtórnym. Na szczęście nie jest uszkodzony. I świeci. Jakieś w Stanach nie świeciły te noski, tak jak u mnie musiałem sam robić. Tamte owiewki są po prostu całe. Tu mamy śrubki, co już zacząłem podpisywać, bo stwierdziłem, że nie dojdę potem jak gdzie co było i co się da, to się wkręca w te same miejsce, a co się nie da, to odkładamy do pudełeczka. Dobra, idziemy dalej. O, się sypią już. Szybka, ale jakaś szybka, nie wiem jak to się nazywa. Śrubki na razie zostają, kołek wyrwany. Chyba z tego już nic nie będzie. Jak widzicie. Siano, nie? Tak, tu mamy kolejny uchwyt od lusterka, widzicie jak wygięło. Mamy tutaj owiewkę, z tym, że na dole jest wyrwana i zarysowana. Siatka do odratowania. Po prostu się uda to może zrobić jeszcze. O, najważniejsze, że stelaż jest bardzo drogi, nie? Do tych wszystkich owiewek z przodu. Tu mamy stelaż, nawet nie wiem od czego on już jest. Już się pogubiłem. To jest chyba stelaż od licznika bodajże.
A jest to połamane, tu mamy uchwyty. No i taka. Chyba od licznika. A dobra, tu lampkę się przykręca ten nosek, już pamiętam. <laughs> To jest uszkodzone. Odrzućmy. Co? Tu mamy boczne ogona owiewki. No i ogólnie tu jest całe. Tu jest całe, dopiero tutaj jest szkoda. No nie wiem, czy to by jakoś naprawił. Nie wiem, jak oryginalnie to wygląda. Ogólnie jest to trochę przygięte. Można by było spróbować odprostować pod wpływem temperatury, ale nie wiem, czy to nie będzie czasami widać, chociaż może i to jest zakryte. Nie wiem, zobaczymy, ile kosztuje. Rzeźni nie będę robił też, żeby zaoszczędzić 50 zł. Kolejna owiewka lakierowana. Można by było ją przemalować, naprawić. Nie jest zła do odratowania. Nie chce mi się bawić w malowanie i takie tam. Jeżeli dużo nie kosztuje, to wolę je kupić. Tak samo ta. A jest pęknięta ta już. No, trzeba spawać się bawić. Nie chcę tego. To idzie do wyrzucenia już praktycznie. O, mamy osłonę tłumika. To jest metalowa. Tu jakby trochę człowiek popracował nad tym, to by to do ładu doprowadził, pomalował. To jest tylko osłona aluminiowa chyba. Dałoby to radę zrobić, zobaczymy. Jak nie, kupimy nową bądź używaną. Już zaczyna zimno tu się robić, bo wyłączyłem webasto, żeby wam wszystko pokazać. No cóż, tu mamy gorzej już. To na tą stronę właśnie przyjechał, poleciał. No i tu większość jest ok. No ale jest uszkodzenie, jest. No i tu są największe elementy, które ucierpiały. Tu element mamy do odzysku. Za to tutaj jest to pęknięte. Jakby chciał, to by to może i naprawił, ale na pewno znajdą się tacy ludzie, którzy to ogarną. Spawaniem, malowaniem. A jeszcze kołeczek się urwał. Ale czy warto? Nie wiem. Na pewno ja w to się nie będę bawił. Za dużo roboty, ja to jestem leniwy do takich rzeczy. I druga owiewka. Szara też. Tak samo do odzysku, to już trochę grubiej poleciało.
No i co tu więcej? Tutaj są lusterka. To jedno to takie, no poharatane trochę. Haratane, lampa. Musiał na koło strasznie postawić, skoro to tak się rozwaliło. A tu jest stelażyk od tej lampy bodajże. Trzeba nowy poszukać, żeby nie było fuszery robienia. No, złożymy na oryginalnych oczywiście, bo Chinole nie wszystko mają. Nie będę z Chin ściągał, też czekał, za długo to wejdzie. I to tyle, proszę Państwa. A jeszcze kapa. Kapa się rozerwała. O, właśnie, kapa się rozerwała, widzicie to? Macie jakiegoś szpeca, co by to naprawił? Bo ona jest to wszystko ok z nią jest. Jest ok. Zobaczcie. Wszystko jest ok. Tylko właśnie ten element szpeci. No ale cóż. Trochę tu, trochę tam się uzbiera. Kolosalna suma. Gdzieś jeszcze licznik się wala. Licznik nie jest uszkodzony. Nic z tych spraw.